To jest prawdziwa historia. Rok tysiąc dziewięćset. Trzech latarników znika z wyspy Flannan, tak nagle, jakby rozpłynęli się w mgłach Atlantyku. Fale uderzają o klify ciężkim, głuchym rytmem. Wiatr pachnie solą i rdzą. Na schodach do latarni znaleziono tylko przewrócony kubek i mokre ślady butów prowadzące donikąd. Stół jest nakryty, jedzenie zaczęte. Drzwi otwarte szeroko, jakby ktoś wybiegł w pośpiechu. W dzienniku wpis z ostatniego dnia. Sztorm szaleje, fale jak żywe. Ale tego dnia nie było żadnego sztormu. Radio milczy. Ptaki krążą nisko, wyjątkowo cicho. Ratownicy słyszą dziwny dźwięk, przypominający metal ocierający się o kamień. Podobno czasem słychać go tam do dziś. A światła latarni gasną i zapalają się same. Do teraz nikt nie wie, co stało się z latarnikami, ale ludzie mówią, że wyspa nie lubi być pusta. Jeśli chcesz więcej takich mrocznych, prawdziwych historii, zasubskrybuj kanał.